Siema, z tej strony S C P, a to jest Eleven. Wiem, że powiedziałem na odwrót, powiedziałem to celowo. A tak serio to siema, z tej strony Eleven, a to jest S C P Containment Breach. Nie wiem, czemu ja zawsze tak mówię. Teraz się dopiero skapłem, że zawsze mówię to samo. Na początku każdego cholernego filmu mówię to samo. I zaczynam od nowa, bo nagrywałem wczoraj i wszystko spaprał mi Fraps. Nagrywam da-, dalej Frapsem, bo nie miałem czasu zmienić na razie, ale poszukam czegoś innego konkretnego. Y Sprawdzałem M S I Afterburner, to co mi ktoś podesłał. Y, podkręciłem sobie trochę procesor nim, minimalnie, bo wiem, że to może zaszkodzić, ale nijak nie mogłem rozgryźć nagrywania. Nieważne, dobra. Y, jakaś konkretna nazwa, bo chcę teraz tą grę przejść od początku do końca. Mówię to samo co wczoraj. Cholera, dobra, nieważne. F A P. Bardzo sensowne. Tak, tyle w tym sensu. Dobra. A póki to się ładuje łajno, <laughs> to mam rozdarcie wewnętrzne. Będę się teraz przed wami zwierzał, że mam rozdarcie wewnętrzne, że w ogóle, że, że mi przykro, że nie wiem, co ze sobą zrobić, nie wiem, co zrobić ze swoim życiem, jest ono beznadziejne, idę się powiesić. Mówię jakemu, żartowałem. Ale tak proszę rodziców, żeby mi załatwili tą kamerę taką nowszą, bo wiecie, trolle w TARDIS, S C P i tak dalej. Dajcie tą nowszą kamerę, dajcie, dajcie, pół roku. No to się już kupimy. Jest! A nie wolałbyś może keyboardu zamiast tej kamery, w sensie jakiegoś nowego syntezatora? I tu mnie mają. Gdyby nie wspomnieli, już bym miał kamerę. A wspomnieli i teraz się zastanawiam, keyboard czy kamera? Syntezator czy kamera? No syntezator, keyboard, prawie to samo, no ale... Teraz mam przechlastane. Co byście wy wybrali? Nie wiem, pomóżcie mi, no, bo nie wiem, naprawdę. Kamera Fog pięć dziesięć. Nikt nie napisał mi, że uznaje to za cheat, więc, więc czuję się zobowiązany, żeby go, znaczy zobowiązany. Czuję się,
I think the shortest way out is through the southeast wing.
czuję się, jakbym to określił, czuję się um, zezwolony do używania tego, o tak to powiem. Aniołek! Fuck this shit. Tam jest tylko maska, ona mi jest niepotrzebna. Wcale jej nie potrzebuję. W tym odcinku, co wczoraj nagrywałem, y, sprawdzałem, co się dzieje, jak dam, y, się, poddam się działaniu tego czegoś na zombie. No i tak łażę, pół odcinka łażę, łażę, myślę, co się ze mną stanie, robi mi się ten czerwony ekran. Ja już tam taka ekscytacja, bo nie wiem, co tam będzie, myślę, co to nie będzie, bo wszyscy, kilka osób mi pisało, żebym to, żebym tak uczynił. No to pewnie coś w tym jest, coś tu musi być, coś się musi fajnego tutaj stać.
Yy, rozmazanie ekranu, yy, dead, yy, you died. Yy, świetnie, po prostu świetnie. Yy, cały odcinek czekałem na śmierć. Z ekscytacją jeszcze. <laughs> Przykre. To jest po prostu przykre. O. Karta. Okej, wiemy, że mamy już dziewięć jeden cztery, więc to nam pomoże. Tutaj jest... Tu jest ten pierścionek i encyklopedia, bo to wczoraj też akurat widziałem. Byłem przy tym. O, te pokoje chyba są ostatnio zawsze połączone. Encyklopedia i dwunastka. No tak, nie mam karty. Damn it. Yeah, sorry, musiałem zatrzymać na chwilę, bo znowu oczywiście na jasno. Czołgi i te sprawy. Ojć. Jak to dobrze, że tu nic nie ma. Mówiłem w ostatnim odcinku, jak bardzo mi brakowało tego pokoju, bo to znaczy brakowało, no. Skojarzyłem sobie z którymś z pierwszych odcinków, w których nagrywałem, że coś tam było i, i się strasznie bałem i starałem i w ogóle. Oj, jest! O Jezu! O Jezu! Ja go ostatnio w ogóle nie miałem nigdy, ani razu. He, a jednak jest. Musiałem mieć niezłego farta. Muszę teraz wywabić durnia. Chodź tu, kanalio. Kanalio. Kanalio, kanalio. Jezu, ja śpiewam. To jest... Nie, przepraszam, ranię wasze uszy, w ogóle wszystko nie. No Dix. Nie myślałem, że będzie tak blisko. Tak, i teraz nie wyjdę. Ja ja se robisz? Nie. Stary! Rusz dupę! Przepraszam, ja przepraszam. Ale zapisałem, może dam radę. <laughs> Sam się wpędziłem w wojnę. Sobie herbatą popiję. Lol, miód. A, to zapisałem. Jeszcze raz. Teraz spamujemy F trzy.
God mode on. No, aha, no, no clip jest. Ha! I tu cię mam. Teraz to sobie możesz poskakać. No clip on. Przepraszam. A wiem, że nie powinienem. Że to nie fair, nie wypada w ogóle. Ale... No clip off. God mode off. Żeby nie było. Nie chciało mi się od początku czekać, aż się załaduje, by znowu by pół filmu zleciało na ładowaniu tego samego momentu i beznadzieja. Dobra, zaraz pójdę! Jak zawsze najazd, świetnie. To mi się przyda. Tylko że ja nie mam nic, nawet karty. The, the fuck you all. Nie zdążyłem się nawet wystraszyć. What the fuck? Co jest? <laughs> Mrugnąłem. God mode on. No clip on. Na styk, zawsze na styk. Dobra, przelecę się tam. I tak tu już byłem, więc wiecie. No clip off. God mode off. F pięć, tu sobie zapiszemy, żeby znowu nie było wpadki. Wielcy mi dym, straszny. Kurczę, nie lubię tych korytarzy, bo potem się w nich zawsze gubię. Zawsze. Every fucking time. Już się zgubiłem. Eee, zero dziewięć sześć.
Oh, shit. No, I saw his... Get away from me. No, not me. Not me.
Ja się nie powinienem z tego śmiać, ale to bardzo źle brzmi. Jak się jest na tyle głupim jak ja, no to źle brzmi. Znaczy się, to chciałem powiedzieć. To, że wy teraz uważacie, że to źle brzmi, to nie znaczy, że jesteście głupi, tylko dlatego, że ja wam powiedziałem i wasza podświadomość tak działa teraz, że ktoś powiedział to ty, faktycznie i tak, ale Eleven filozof, dobra, nie, nie, sorry. Blablabla.
Sorry. Nie, naprawdę mnie nosi ostatnio. Koniec roku. Uuu, stary, ja cię wyściskam, ty... Dix. Taki chuj. Taki, widzicie? Taki. Większy, no nie mieści się w kadrze. Jest wszystko, nie ma karty. Mamy kartę, nie ma nic. Zawsze. Jak się wystraszyłem. Seems to be locked. Czyli muszę tutaj stać i czekać, aż ten się wytrze do końca. Ojejciu. Mogę zlokalizować tego dupka? A więc on tam jest. Otwórz te pieprzone drzwi. Ej, ja już raz to w tej grze mówiłem. Otwórz te pieprzone drzwi. No holy fuck! Ej, chyba sobie ze mnie jajca robicie. Jajczycie sobie ze mnie. Yy, co mogę tutaj zrobić? Ej, what the fuck, co tu się dzieje? O nie, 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 ej, shit. Ej, czemu się zaknulowałem? To coś robi, chwila. No clip on. Nawet nie włączam Goda. Czemu? Co to robi? O Boże. Dobra, weźcie, ja to zostawię na następny odcinek, bo... Bo nie mam za dużo czasu, zaraz mnie zaczną wyganiać, a też rzucanie to ból w dupie. Ale wracam do S C P znowu. <laughs> A, fajne uczucie. A. Dobra. To, to by było na tyle. O, komentujcie, subskrybujcie, mega cześć. Mam wam jeszcze... Y, właśnie zdziwiłem się w ogóle, że ktokolwiek obejrzał ten film z tym coverem, co ja nagrałem. Naprawdę zaskoczyliście mnie. Jeżeli chcecie więcej, to ja wam podeślę coś, co tam jeszcze mam. A jeżeli chodzi o covery związane z gitarami, to na razie na pewno nie zrobię, bo mam gitarę niesprawną. To tylko tyle. A, a tak ogólnie to. Dzięki. Komentujcie, subskrybujcie, mega stójcie, cześć. Na razie. Mogę? No pewnie, że mogę.